W świecie pełnym nieustannego ruchu i zmieniających się okoliczności każdy z nas poszukuje spokoju i zrozumienia. Jest to potrzeba głęboko zakorzeniona w naszej naturze, jednak często próbujemy ją zaspokoić, skupiając się na tym, co zewnętrzne. W tej nieustannej pogoni za harmonią zdarza nam się zapominać, że klucz do niej znajduje się w nas samych. Zamiast próbować kontrolować to, co niekontrolowane, warto skierować uwagę ku swojemu wnętrzu i odkryć, że to właśnie tam zaczyna się prawdziwa równowaga. Dzisiejszy film zaprasza do spojrzenia na świat i siebie samego z nowej perspektywy. Przyjrzymy się sztuce obserwacji, umiejętności, która nie wymaga zmiany tego, co nas otacza, lecz zachęca do głębokiego zrozumienia tego, co dzieje się w nas samych. Nie chodzi tu o skomplikowane techniki czy teorie, ale o prostą praktykę, która ma moc całkowitej transformacji. Prawdziwy przełom zaczyna się w momencie, gdy zamiast oceniać czy zmieniać, zaczynamy obserwować. Obserwacja bez osądzania jest czymś, co może wydawać się nieuchwytne, ale tak naprawdę jest dostępne dla każdego. To stan, w którym przestajemy definiować rzeczywistość poprzez nasze przekonania, opinie czy oczekiwania i zamiast tego przyjmujemy ją taką, jaka jest. Ten proces, choć prosty w swojej istocie, wymaga zmiany naszego podejścia, od próby narzucania kontroli po otwartość na to, co pojawia się w danej chwili. W tym filmie będziemy odkrywać, dlaczego umiejętność obserwacji jest kluczowa dla naszego wewnętrznego rozwoju. Zrozumiemy, jak wpływa ona na nasze relacje, sposób, w jaki postrzegamy świat oraz na zdolność do doświadczania prawdziwego spokoju. Każdy z nas ma w sobie potencjał, aby spojrzeć na rzeczywistość z innej perspektywy i odkryć, że odpowiedzi, których tak długo szukamy, znajdują się w zasięgu ręki. Rozpocznijmy więc tę podróż. Pierwszym krokiem na drodze do głębszego zrozumienia siebie jest uważne obserwowanie własnego umysłu. Nie chodzi tu o analizowanie czy ocenianie myśli, lecz o przyglądanie się im z perspektywy świadka, który nie angażuje się w to, co się dzieje, ale jedynie zauważa. To jak patrzenie na płynącą rzekę. Widzisz jej nurt, fale, a czasem przeszkody, ale pozostajesz na brzegu, nie próbując jej zatrzymać ani zmieniać kierunku. Obserwacja umysłu oznacza zauważanie przepływu myśli i uczuć bez identyfikowania się z nimi. Kiedy pojawia się złość, smutek lub radość, warto zdać sobie sprawę, że nie jesteśmy tymi emocjami. Są one jedynie chwilowymi stanami, które przychodzą i odchodzą, tak jak chmury przesuwające się po niebie. To, co trwa niezmiennie, to przestrzeń świadomości, w której te emocje się pojawiają. Zacznijmy od prostego ćwiczenia. Znajdź spokojne miejsce i usiądź wygodnie. Przez kilka chwil skup się na swoim oddechu, a następnie obserwuj myśli, które pojawiają się w twoim umyśle.
Zauważ, jak często są one związane z przeszłością lub przyszłością. Zamiast je oceniać, po prostu je zauważaj, pozwalając im przepływać. Może to być trudne na początku, ponieważ umysł ma naturalną tendencję do angażowania się w swoje treści. Jednak z czasem zaczynasz dostrzegać, że między tobą a myślami istnieje przestrzeń. Obserwacja umysłu to nie tylko praktyka medytacyjna. Można ją stosować w każdej chwili codziennego życia, podczas rozmowy, pracy czy odpoczynku. Kiedy zauważasz swoje reakcje i emocje w danej chwili, zyskujesz większą jasność. Stajesz się mniej podatny na automatyczne schematy i zyskujesz możliwość wyboru, jak chcesz zareagować. To pierwszy krok w kierunku głębszego spokoju i wewnętrznej wolności. Dzięki tej praktyce zaczynasz rozumieć, że to nie myśli czy uczucia definiują twoją tożsamość, lecz świadomość, która je obserwuje. Wielu z nas żyje w przekonaniu, że możemy kontrolować wszystko, co dzieje się w naszym życiu. To przekonanie często prowadzi do frustracji, gdy rzeczywistość nie spełnia naszych oczekiwań. Prawda jest jednak taka, że życie rozwija się w swoim własnym tempie, niczym rzeka, która płynie zgodnie z naturalnym nurtem. Próba narzucenia naszej woli na to, co niepodległe naszej kontroli, jest jak próba zatrzymania płynącej wody, wyczerpująca i ostatecznie nieskuteczna. Iluzja kontroli sprawia, że utożsamiamy się z naszymi myślami, emocjami oraz z tym, co dzieje się wokół nas. Wierzymy, że to my kierujemy każdym aspektem naszego życia, podczas gdy wiele z tych procesów to naturalne reakcje naszego umysłu i ciała na zewnętrzne bodźce. W tym wszystkim gubimy coś niezwykle ważnego. Świadomość, która jest źródłem naszej prawdziwej siły. Świadomość nie próbuje kontrolować, zmieniać ani oceniać. Jest jak przestrzeń, w której wszystko się pojawia i znika. Myśli, uczucia, doświadczenia. Wyobraź sobie niebo, które pozostaje niezmienne, niezależnie od tego, jakie chmury po nim przesuwają. W ten sam sposób świadomość jest stała i niewzruszona, podczas gdy wszystkie wydarzenia w twoim życiu są niczym chwilowe zjawiska. Odkrycie tej świadomości zaczyna się od zaakceptowania, że nie wszystko wymaga naszej interwencji. Gdy przestajemy walczyć z rzeczywistością, odkrywamy głębszy spokój. Działania podejmowane z tego miejsca nie wynikają z potrzeby kontrolowania, lecz z jasności widzenia i naturalnej harmonii. Ten sposób istnienia nie jest stanem, który trzeba osiągnąć, ale czymś, co zawsze było w nas obecne. To odkrycie pozwala nam odpuścić iluzję, że musimy kierować każdym aspektem życia i zobaczyć, że to, co naprawdę ważne, już w nas jest.
Wszystko, co nazywamy problemami, najczęściej istnieje jedynie w naszych głowach. Rzeczywistość sama w sobie jest neutralna, to nasze myśli, oceny i interpretacje nadają jej znaczenie. Kiedy życie nie przebiega zgodnie z naszymi oczekiwaniami, umysł natychmiast klasyfikuje sytuację jako problem. Zaczynamy tworzyć scenariusze, przewidywać trudności i koncentrować się na tym, co nie działa, co prowadzi do spirali zmartwień. Warto zadać sobie pytanie, czy problem istnieje poza moimi myślami o nim? Na przykład spóźniony pociąg sam w sobie nie jest problemem. To po prostu fakt. Problem pojawia się w chwili, gdy zaczynamy myśleć o tym, co może się wydarzyć, jeśli dotrzemy później na spotkanie. Te mentalne konstrukcje tworzą konflikt między tym, co jest, a tym, co naszym zdaniem powinno być. Kiedy zaczynamy obserwować te myśli z dystansem, zauważamy, że są one jak cienie rzucane przez nasze oczekiwania. Właściwie większość naszych problemów to wynik oporu wobec rzeczywistości. Zamiast widzieć sytuacje takimi, jakie są, nakładamy na nie warstwy osądów i obaw. Rozważmy jednak, że rzeczywistość sama w sobie jest zawsze kompletna i doskonała w swojej harmonii. To, co postrzegamy jako trudność, często jest po prostu kolejnym etapem naturalnego przepływu życia. Kiedy przestajemy walczyć z tym, co jest, odkrywamy, że problemy zaczynają się rozpuszczać. Nie oznacza to bierności ani rezygnacji z działania, ale zmianę perspektywy. Zamiast widzieć sytuację jako przeszkody, możemy zacząć traktować je jako okazję do nauki i wzrostu. Kluczem jest uświadomienie sobie, że to nie świat nas rani, lecz sposób, w jaki go postrzegamy. Gdy zmienimy nasze podejście, możemy zobaczyć, że problemy nie mają rzeczywistej mocy, są tylko odbiciem naszych myśli i emocji, które z czasem tracą swoją intensywność, gdy nie są podtrzymywane. Medytacja to nie tylko technika, ale sposób bycia, który pozwala odkryć spokój i klarowność w każdej chwili. Nie chodzi o narzucenie umysłowi ciszy ani o osiąganie określonego stanu. To bardziej przypomina siedzenie nad brzegiem oceanu i obserwowanie fal. Myśli i emocje pojawiają się i znikają, a my po prostu jesteśmy ich świadkami. Nie próbujemy ich kontrolować, zmieniać ani zatrzymać. Zamiast tego pozwalamy im płynąć, odkrywając w sobie przestrzeń, w której wszystko się dzieje. Podczas medytacji nie istnieje coś takiego jak sukces czy porażka. Każda chwila świadomej obecności, bez względu na to, czy umysł jest spokojny, czy pełen myśli, jest cenna. To doświadczenie pozwala zauważyć, że jesteśmy czymś więcej niż treścią naszych myśli. Umysł, który wydaje się być chaotyczny, staje się zrozumiały, gdy spojrzymy na niego z dystansu. Jak niebo, które pozostaje niezmienione mimo przepływających chmur, nasza świadomość jest zawsze obecna, spokojna i otwarta.
Medytacja nie wymaga specjalnych okoliczności. Możemy praktykować ją wszędzie, podczas spaceru, przygotowywania posiłku czy rozmowy z innymi. Kluczem jest bycie w pełni obecnym, zwracanie uwagi na chwilę obecną, bez oceniania ani wybiegania w przyszłość. Każda codzienna czynność staje się okazją do głębszego połączenia z teraźniejszością. Dzięki regularnej praktyce uczymy się przyjmować życie takim, jakie jest, bez oporu ani nadmiernego przywiązania do konkretnych rezultatów. Obecność staje się naszym naturalnym stanem, a medytacja nie jest już odrębną praktyką, lecz integralną częścią życia. W tym stanie odkrywamy, że spokój i jasność są zawsze dostępne, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Każdy z nas nosi w sobie zdolność do odnalezienia spokoju, harmonii i jasności. Wszystko zaczyna się od prostego aktu bycia obecnym, od uświadomienia sobie, że nie jesteśmy swoimi myślami ani emocjami, ale tą przestrzenią, w której wszystko to się pojawia. Obserwowanie bez oceniania otwiera drzwi do głębszego zrozumienia siebie i świata, w którym żyjemy. Każda chwila, nawet ta najbardziej zwyczajna, staje się okazją do praktyki. Możemy zacząć już teraz, zauważając oddech, dostrzegając, jak nasze myśli przychodzą i odchodzą jak fale na oceanie. To właśnie w takich chwilach odkrywamy, że spokój i stabilność nie są czymś zewnętrznym, ale naszą wewnętrzną naturą. Zamiast stawiać sobie wielkie cele czy oczekiwać natychmiastowych zmian, warto podejść do tego procesu z cierpliwością i ciekawością. Każdy krok, nawet najmniejszy, przybliża nas do pełniejszego życia w zgodzie ze sobą. Obserwacja bez przywiązania do rezultatów pozwala odkryć, że życie jest znacznie prostsze niż się wydaje, a jednocześnie niezwykle bogate. Niech ten film będzie dla Was zaproszeniem do pogłębienia relacji z samym sobą, do odkrywania mądrości, która zawsze była w Was obecna. Zacznijcie od teraz, nie czekając na idealne warunki, bo każda chwila jest doskonałym momentem, aby po prostu być i doświadczać życia w jego pełni. W tej prostocie kryje się najgłębsza mądrość i największa wolność.